Piast Gliwice bardzo intensywnie rozpoczął zimowe okienko transferowe. Do drużyny z Gliwic trafili Akim Zedatka, a także Erik Żirka. Kontrakt z Piastem przedłużył kluczowy piłkarz dla drużyny trenera Vukovicia Patryk Dziczek, a w tle nadal ciągnie się saga transferowa z udziałem Arkadiusza Pyrki. O tym, co dzieje się w Gliwicach w trakcie zimowego okienka, opowiem w dzisiejszym materiale, także serdecznie zapraszam do oglądania. Patrząc na pierwsze ruchy transferowe Piasta Gliwice w zimowym okienku, można złapać się za głowę, dlatego że wielu ludzi może się zastanawiać, jakim cudem klub, który jeszcze niedawno był zadłużony na 14 milionów złotych, sprowadza piłkarza, który stosunkowo niedawno grał w Lidze Mistrzów oraz zawodnika, który stosunkowo niedawno był najlepszym prawym obrońcą w ligę. To się wydaje po prostu nieprawdopodobne, ale tak się faktycznie stało, a na dodatek jeszcze Piast Gliwice przedłużył kontrakt z Patrykiem Dziczkiem. Co prawda dyrektor sportowy Piasta Gliwice, pan Łukasz Piworowicz, twierdzi, że miasto w zasadzie służy Piastowi Gliwice jedynie, żeby załatać długi, a zimowe transfery zostały sfinansowane przez to, że w letnim okienku transferowym z Piasta Gliwice odeszło 12 piłkarzy. Jak najbardziej jest to możliwe. Jest to oczywiście prawda, że z Piasta Gliwice latem odeszło 12 zawodników, ale nadal mi się to jakoś nie spina, bo sylwetki, CV piłkarzy, którzy trafili do Piasta Gliwice, to jest coś naprawdę niebywałego. Niemniej jednak najważniejszą wiadomością dotychczas dla kibiców Piasta Gliwice z tego zimowego okienka transferowego to podpisanie przez Patryka Dziczka kontraktu obowiązującego do końca przyszłego sezonu. Temu pomocnikowi oczywiście umowa wygasała wraz z końcem obecnego sezonu, ale Piast przedłużył z nim kontrakt, także jeszcze co najmniej rok, co najmniej ponad rok Patryk Dziczek będzie grał przy Okrzei. Jest to niewątpliwie bardzo ważny piłkarz w zespole Aleksandra Vukovicia. Co prawda przez lwią część tej rundy jesiennej leczył uraz, natomiast nie podlega wątpliwościom, że jakość piłkarską Patryk Dziczek w sobie ma i myślę, że na korzyść dla Piasta Gliwice jest pozostanie piłkarza, który swego czasu ocierał, może nawet nadal ociera się o reprezentację Polski, bo takie pogłoski o powołaniu Patryka Dziczka do kadry narodowej również się pojawiały. Ciekawą informacją jest jednak to, że do Ekstraklasy wrócił pewien zawodnik, mianowicie Erik Żirka. Blisko grał w zasadzie Gliwic, bo w Zabrzu, w Górniku Zabrze występował przez pół roku w 2020 roku, był na wypożyczeniu w Górniku Zabrze, tam rozegrał 17 spotkań, w których zdobył 4 gole. Erik Żirka ma obecnie 27 lat, jest oczywiście prawym skrzydłowym i ostatnio występował w Wiktorii Pilzno, w której miał okazję pograć na Europejskich salonach, w tym sezonie w Lidze Europy, jeszcze stosunkowo niedawno w Lidze Mistrzów. Właściwie to, co jest ciekawe, to że Erik Żirka w barwach Viktorii Pilzno odhaczył sobie występ we wszystkich europejskich rozgrywkach. W tym sezonie w Lidze Europy, w poprzednim sezonie w Lidze Konferencji Europy, a w sezonie 2022-2023 w Lidze Mistrzów. W Lidze Mistrzów, w której zagrał nawet przeciwko Barcelonie czy Interowi Mediolan. 27-latek po odejściu z Górnika Zabrze zaczął także grać w reprezentacji Słowacji. Co prawda ta jego przygoda z reprezentacją nie potrwała zbyt długo, bo rozegrał w niej zaledwie 10 spotkań i zdobył 2 gole, ale to pokazuje, jak duży progres zaliczył od tego odejścia, od tego epizodu w zasadzie w Górniku Zabrze. Ten sezon należał do niego. 23 spotkania, 4 gole i 6 asyst we wszystkich rozgrywkach. To naprawdę dobre liczby i myślę, że jeżeli połowę tych liczb wykręciłby w Piaście Gliwice w trakcie rundy wiosennej, to kibice w Gliwicach skakaliby z radości. Tym bardziej, że Piast Gliwice w tym sezonie wcale jeszcze sobie bezpieczeństwa nie zapewnił, wcale nie ma pewnego utrzymania. Co prawda znajduje się na 11. pozycji w tabeli, więc teoretycznie można by było zakładać, że to utrzymanie już pewne ma, natomiast 22 punkty, a drużyna będąca najwyżej w strefie spadkowej, czyli Korona Kielce, ma tych punktów 18, także to wcale jakaś duża przewaga nad strefą spadkową nie jest i niewątpliwie Erik Żirka pomoże w tej ofensywie Piasta Gliwice. Ta prawa strona Gliwiczan została wzmocniona naprawdę porządnie. Erik Żirka podpisał z Piastem kontrakt obowiązujący do końca przyszłego sezonu, także nieco dłuższy niż drugi zawodnik, który trafił do Piasta Gliwice, czyli Akim Zedadka. Mimo tego, że Akim Zedadka trafił do Piasta Gliwice z Lille, czyli naprawdę znanej europejskiej marki, znanej francuskiej marki, bo to jest naprawdę duży klub, wbrew pozorom, to bardziej dziwi mnie, bardziej zaskakuje mnie pozytywnie transfer Erika Żirki. I teraz dlaczego? Erik Żirka, można mieć o nim różne zdanie, ale bez żadnych wątpliwości można powiedzieć, że on w tym momencie teraz jest gotowy do gry na wysokim poziomie, bo pokazał coś chociażby w tym sezonie i jest to piłkarz, który generalnie od kilku lat gra w miarę w każdym sezonie po tyle samo spotkań, po tyle samo minut. O Akimie Zedatce nie można tego powiedzieć, mianowicie w tym sezonie rozegrał on jedynie 157 minut i to nie w pierwszym zespole Lille, a w rezerwach francuskiego klubu, także jest to piłkarz, który możliwe, że lata świetności w swojej karierze ma już za sobą. Akim Zedadka to też jest piłkarz starszy od Erika Żirki, mianowicie Algierczyk ma już 29 lat, także jest może nie na schyłku swojej kariery, ale na pewno mniej mu tej kariery pozostało niż minęło. Także jest to piłkarz już też doświadczony, bo ten zawodnik ma na koncie 66 występów we francuskiej ligę. To robi wrażenie. To robi wrażenie, patrząc na to, że trafia on do ekstraklasowego średniaka, tylko że No nie wiem, czy to jest piłkarz nadal gotowy, bo jeszcze kilka lat temu chociażby w Clermont, bo to tam był jego taki, nazwijmy to prime, kiedy to najpierw wywalczył z tą drużyną awans do Ligue 1, będąc podstawowym jej piłkarzem, a później rozegrał bardzo dobry sezon na poziomie Ligue 1, w którym nawet nazywano go jednym z lepszych prawych obrońców w całej lidze. No to jest piłkarz, który ma już to za sobą raczej, to nie jest zawodnik, który gra regularnie i to jest też dosyć ważne, dlatego też Piast Gliwice podpisał z nim kontrakt jedynie na pół roku, aby ocenić, czy jest on gotowy do gry w Ekstraklasie i ewentualnie później ten kontrakt przedłużyć, ponieważ Gliwiczanie mają w tym kontrakcie opcję przedłużenia o rok. Tak naprawdę Zedadka w Lille, z którego trafił do Piasta Gliwice, nigdy nie był w stanie się przebić. Rozegrał łącznie 12 spotkań jedynie w tej drużynie, pomimo że karta zawodnicza właśnie Akima Zedadki należy do Lille od 2022 roku. Mimo tego on tak naprawdę w tej drużynie spędził dość niewiele czasu, bo Lille ciągle go wypożyczało. Najpierw do Auxerre, później do Realu Saragossa i w zasadzie to tam zebrał ostatnie minuty meczowe na jakimś wyższym poziomie niż trzecia liga francuska. Tym bardziej, że przyjście Akima Zedadki łączy się z niemalże pewnym odejściem Arkadiusza Pyrki. Wręcz osobiście, subiektywnie powiedziałbym, że z pewnym odejściem Arkadiusza Pyrki, ponieważ ten zawodnik nie poleciał z drużyną na obóz do Hiszpanii. To też swoją drogą dosyć ciekawy temat, mianowicie większość klubów Ekstraklasy przygotowuje się do rundy wiosennej w Turcji. 5 klubów z Ekstraklasy wybrało Hiszpanię i wśród tych klubów znajduje się właśnie Piast Gliwice. Jeszcze z takich ciekawostek dotyczących okresu przygotowawczego ekipy z Gliwic, to jej obóz przygotowawczy potrwa najdłużej spośród wszystkich drużyn Ekstraklasy, 18 dni aż w hiszpańskim L'Albir spędzi właśnie drużyna z Gliwic. To naprawdę bardzo, bardzo długo i mówił też trener Aleksandar Vuković, że lubi się po prostu przygotowywać w tamtej miejscowości, że Piast spędził tam ostatnie dwie zimy i było tam wyśmienicie, także zobaczymy, czy ta praca w Hiszpanii da efekty. Natomiast co do Arkadiusza Pyrki, to po odejściu Michaela Ameyawa, a także oczywiście Ariela Mosóra do Rakowa Częstochowa przeszli obaj ci piłkarze jeszcze w letnim okienku transferowym. Po tych transferach było wiadomo, że kolejnym piłkarzem do odejścia, w zasadzie do zarobienia po prostu na nim przez Piast Gliwice, jest Arkadiusz Pyrka. I faktycznie w zimowym okienku transferowym od początku pojawiały się coraz to nowsze informacje dotyczące Arkadiusza Pyrki. Co ciekawe, wcale nie łączące go z jakimiś zagranicznymi klubami, a łączące go z polskimi potentatami. Mianowicie ponoć zainteresowane były, a w zasadzie zainteresowane nadal są, trzy kluby. Legia Warszawa, Lech Poznań i Raków Częstochowa. Ponoć to medaliki najbardziej naciskają na ten transfer, są najbardziej zaangażowane i też transfer do medalików jest jak najbardziej prawdopodobny i Według różnych źródeł najbardziej prawdopodobny spośród tej całej trójki jest oczywiście zespół z Częstochowy. Ale czy ostatecznie Arkadiusz Pyrka zasili szeregi drużyny trenera Marka Papszuna, przekonamy się prawdopodobnie na dniach, bo myślę, że ten transfer jest już bliski finalizacji. Natomiast wy dajcie znać, co sądzicie o dotychczasowych transferach Piasta Gliwice, gdzie powinien trafić Arkadiusz Pyrka. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, chętnie z wami podyskutuję. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!